Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły.
Witam serdecznie ponownie. Cześć. Co tak późno? Jak to późno? Właśnie wcześniej, bo przed dziewiętnastą. Paczki już są. Mam nadzieję, że z tych paczek, kurczę, Makembe wypadnie, bo na razie jest tragedia. Nowy tatuaż Arkela? A co to? <laughs> To Malphite? Jak mu się podoba, to spoko. Chyba trash to jest, tak podejrzewam. Jak lubi, to nie widzę problemu. Lepsze to niż wytatuowanie sobie dwóch Polaków gdzieś na ciele i potem żałowanie tego. Także nie widzę problemu żadnego. A to jest henna, czy to są permanentne tatuaże, to co on sobie porobił?
Tylko jest lekko rozmazany przez tą folikę.
A folijka, to jak folijka, to chyba prawdziwy. The greatest double walkout pack you'll ever see. O mój Boże, już mnie boli, pokaż. No i fajnie, mam nadzieję, że się cieszy.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
Super.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
A ten to?
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
O kurwa! Weź, skurwysyństwo. Pierdolę. Ja jednej, a tą dwa w jed... A kur... Dużo przeklinam przy Fifie, a jeszcze grać nie zacząłem nawet. Ta gra złe emocje wybudza z człowieka. Czy oceni składzik? A ocenię składzik. Poka. Nilgam, neg... Eee... Prawdziwie są tacy zawodnicy? Są tacy? No to nic, się dobrali. Jakoś alfabetycznie pewnie. Izak ma ten sam problem z słuchawkami co ja. To widziałem te zdjęcia, widziałem. Tylko ja nie mam wgniecionej głowy, tylko mam po prostu placka. Jak się wykąpię i nie siedzę przy kąpie, jest git, ale założę słuchawki na kilka godzin i jest koniec, niestety. Nie widziałem, coś stanęło. Oj, kurwa. No biedny. Biedny. No nie no. Aż smutno się patrzy na to. Daj spokój. Chyba git. Witam, cze. Troszkę może większe. I antenę trzeba wygładzić jakoś. Czy będzie Pinokio czy Skip? Yy, nie wiem. Niby powinien... Nie wiem. Ciężko powiedzieć, kurcz pieczone. Powinno chyba być, ale to też nie jest gwarantowane. Nie wiem, no chyba nie będzie jednak. Chyba nie będzie. Fajna gra, ale kurwa nie wiem. No nie lubię się odrywać od gier. No nie lubię. I wracać po czasie. Nienawidzę czegoś takiego. Fajna, ale wystarczy, co by się nie przejadło, żebym zdania nie zmienił. Ma to sens. Jak to wytłumaczysz? A co to? Valorant? Ojej, już patrzę. Już ci mówię, co tu się stało. Jestem ekspertem w sprawach Valoranta. To jest normalne. To wydaje ci się, że chłop strzelił w ciebie jakby wcześniej niż cię widział. Ale to jest normalne. To nie jest cheat. Po prostu w takiej sytuacji on cię pierwszy widzi na ekranie niż ty go. I generalnie w takiej pozycji wcale nie masz przewagi. No. Tak jest zaprojektowana gra. Ciekawe, co Mamon na to powiedział. Yy, że chłop jest odjebany. Ale to nie jest odjebane. To jest najnormalniejsza rzecz na świecie. To wkurwia strasznie i wygląda podejrzanie, ale to ty tak widzisz, ale tak faktycznie nie jest. On cię pierwszy widzi i tyle. Pierwsza, lecimy.
Dobra, nic. Trzeba doładować i paczki otworzyć. Ostatnie doładowanie w tej Fifie robię. Będzie na dzisiaj i na jutro. Ostatnie. Ostatnie. Więcej nie odładowuję. Starczy. Dwa i pół tysiąca złotych będzie. Wydaje mi się, że wystarczy. Dobra. Styknie mi. Ale jeszcze zagram na evencie jutro. Mam akurat jeszcze FIFA Pointsy. Ciężko, kurde jest, wam powiem. Ciężko naprawdę. Te chłopy w większości to kurczę, no dobrze grają. Dobrze grają. Skrzynki i się coś zagra wieczorem. Także można tak zrobić. Pinokio? Oj nie, Pinokio nie. Nie teraz przynajmniej. A mam doładowane? Odświeżę. Ty, nie jest. Sprawdzę, czy mam jeszcze kodzik. O, chyba ten jest jeszcze. Zaraz zobaczę.
Wykrznik pajacy.
Doładuj. Wykorzystany. To może ten. Wykorzystany. To może ten. Wykorzystany. To może ten. Wykorzystany. No to problem jest, Holender. Ale mam skinki na sell ewentualnie, więc tak się zrobi. O, selnę to. Jeszcze będzie trzeba pomyśleć, jakie skrzynki w C S G O będą otwierane. Wraz z wyjściem C S dwa, jak market wygląda? Skiny coś do góry poszły, czy nie? Czy podobnie? Sprawdzę sobie tego karambita. Bright Water, tego co wypadł na streamie. Sprawdzę, ile on jest warty. Był warty, jak go otwierałem, cztery tysiące sześćset. Jest warty cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt osiem. To troszkę wzrósł. Nie ma miejsca już nys dla moderatorów. Moderacji jest wystarczająco i nie potrzeba więcej. To Jankos i Przemysław? E, znaczy więcej jest modów. Nie ilość, tylko jakość. Gość. Kiedyś było na tym kanale sto dwadzieścia trzy modów, a było taki rozpierdol, że to się w głowie nie mieści. sto dwadzieścia trzy modów było. Kiedyś była taka polityka, że moda mogłeś kupić, yy, nie wiem czy nie za stówę czasem, za sto złotych moda. Nikogo do betów kurwa nie ma, zapytałem dzisiaj sześć modów i każdy wymijał się z odpowiedzią jebane nie robię. <laughs> Oj, oceniona szybciutko moderacja. <laughs> Czy wymienię wszystkich swoich modów? Yy, raczej tak, ale wolałbym nie. Ale raczej tak. Znaczy nie wszystkich. Znaczy, no większość, większość bym wymienił. A nie da się w A I jakoś to zwizualizować, jakbym wyglądał, tylko tak rzeczywiście. Nie jakoś przekombinowane, tylko faktycznie jakby było. Bo pewnie będzie bardzo podobnie. Muszę skarpetę założyć. Skarpeta jest koksem, naprawdę. Widzę zamiast mężczyzn. Skur! Jest tu. Kamper. Sk- no niech go... Kacman mnie dopada. Podkładki brakło, taka wymówka. Nie no, bez kitu, tylko demonik mnie zabija. No kurwa. Ale to jest skurwol ten chłop, naprawdę.
Siemano.
Siemanko, kolanko.
Jak się czujesz?
Kto?
No ty.
Dobrze, a ty?
Ja?
No? <laughs> No kurwa.
Dobrze.
Z Mamonem byś pograł pewnie, co?
Tak,
Czy będzie Realcraft kiedyś? Jak jakieś duże patche wypuszczą, to może. A tak to po co? To samo grać drugi raz. W sumie Wiedźmina grałem dwa razy, ale pozapominałem mocno fabuły. A ty Wiedźminka przyszedłeś drugi raz też na tym remasterze?
Tak, przeszedłem na sto procent wszystko. Tam jest sto dwadzieścia z tyłu.
Fajny Wiedźmin. A Cyberpunk?
To teraz gram.
Ty jak się podoba?
Spoko, a szybciej jakoś mi idzie. Tak, dosyć sprawnie.
A może będę próbował jeszcze, zobaczę.
Co tu gramy?
Rozpierdol gramy. A co się stało z wykonawcą tego utworu? Bo mówiliście, że nie żyje. Co się stało? W jaki sposób odszedł? Przedawkował? Ło skurwensyn. To nie fajnie, niestety. Jak dużo opcji do wyboru nie ma? Dużo rzeczy się mogło stać. Nieszczęśliwy wypadek, coś ze zdrowiem się mogło stać. Nie wiem, czy to jest takie środowisko, czy od czego to zależy, że w sferze muzycznej bardzo wielu możesz znaleźć osób, które nadużywają używek.
Mówię, że śpi.
Aktorzy i artyści, jeśli chodzi o muzykę. Bogaci i znudzeni życiem? W sumie coś w tym jest.
Timon, co jest? Jest jakiś teamek w przeciwnym teamie.
Timon, bez kitu. Snajper. Pewnie z tego Discorda, co mamon mówił.
Nie, to Timon śpi.
Kolejny raz się potwierdza.
Play for me,
Słabiutko.
O kurwa.
Dwa.
Ult jest gotowy.
Ja flash.
In smoke, nice.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Watch my garage.
One mid. Two mid. Ja pierdolę, co ja robię? Nice guys. Nie jestem w stanie skupić i wyzywają mnie cały czas.
Dzięki, dzięki, Chest A za co cię wyzywają?
Że gram Valoranta. Tak codziennie.
No przejmuj się.
Wiem, wiem.
Niech Reyna ultuje i napierdala.
Został jeden gracz.
Aj.
Middle left.
Został jeden wróg.
Spike mid.
Spike leży na środku.
Zajebisty ulcik. O, fajczyło mnie.
But C C D C T.
Co jest, kurwa? To jest niemożliwe, że on jest trzeźwy, ten Feniks. Co się dzieje, demonik? <laughs> Ja pierdolę. Dobra, jeszcze dwie.
Who's that?
Nie.
Nice, one more.
Nice.
One A link, one A link.
Znaleźli moją pułapkę.
Nie gram.
Został jeden wróg.
G G
G G.
Nice guy, nice guy, very good game.
guys, thank you.
One B, chamber ult B.
Nie wiem, co to kurwa było.
Został jeden gracz.
Nie podoba mi się to.
Doskonale.
Jebiemy to.
Full rush, guys,
Full rush.
Granat, granat, okej.
To znaczy Vivere no lime. Chyba coś złoci. Nie wiem po jakiemu to. Nie mów tego? O kurwa. Nie no, nie pisałby tak chyba.
Why?
Spike leży na A.
Kurwa, biegnie Astra ze mną i ja dostaję. Nie, to jest niesamowite. Ja dostałem akurat, nie ona.
Masz pakę, uwaga.
Spike leży na C.
Co jest kurwa? Skąd spodziewała się?
Nie no, znowu chujowa gierka, co się dzieje?
Dobrze jest, wygrajmy pistoletówę. Jak wygramy pistoletówę, mamy szansę. Kurwa mać. To i subcio. Kurwa! Kewa kupiła! Sforsowała. Headaj trafiłem ze snajpy i przeżyła. Jakimś cudem. Nie! Jezus. Źle celownik miałem. Powiedz Dominikowi, że troluje gierkę i wywal go ze znajomych? Nie, bo żeby to zrobić, powinien być pierwszy w tabeli. Wtedy powinienem powiedzieć, że troluje grę i go wyjebać ze znajomych. Jak jest ostatni, to nie. Bo to nie byłoby odwzorowanie tego, co się wydarzyło. Nie wiem, powiem ci. Kurde, co zrobić mamy? Zabić ich.
Nice, nice.
Spike leży na A.
Ale siadł kulki. Jeszcze razem trafiłem heada, ale sto trzydzieści jeden.
Nie śmiejcie się ze mnie. Nie poradzę, nie troluję, kurwa, najmniejcie mi.
Nara. Kurze śmierdzący.
Został jeden wróg.
Dobra, jeszcze jedna, jedna rundka i to mamy. Dobra, generalnie to bym ich pusznął. Insta puszuje B. A nóż widelec. Nienawidzę go.
Został jeden wróg.
Ładnie. Błagam, niech to ugrają, bo... Dobrze, good game, guys.
Nice, guys, good game. Co no, starałem się.
Oj. Gites. Zdarzają się takie gry każdemu.
Kurwa, kurwa, będzie dobrze.
Czemu nie gramy z Mamonem? Bo tak.
Nie no, wygramy tutaj luźno. Postawcie na win.
Dwie gry dziś już wygraliśmy. Dwie zagrane, dwie wygrane.
Ale trzecie.
Weź z tym przeprosinami, daj spokój, kościół. Ja bym pograł tak w Valoranta na poważnie, ale to solo się nie da grać na poważnie. Trzeba mieć partnera.
Ja, na, ja się nie nadaję na poważne granie w to. Za cienki jestem.
Nie, nie, nie ma czegoś takiego jak za cienki. Wszystko jest do wyćwiczenia.
W C S lepiej idzie.
Co jest, kurwa? Ten H P Chamber, ja pierdolę, no. Ale odjebał gnój. Don't kill him, he won't get gold.
Don't, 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 don't.
Jesteśmy coraz bliżej.
Wyszedł, remake.
E, e. Kurwa mać.
Hey, what's up?
All good, thank you.
To jest chłop i voice changer, jak co?
What, what do we play? A skąd wiesz?
No bo to słychać.
Ja nie wiem, z przysłuchiwania się muza napierdala. osiem złotych, no.
Me neither.
Bridge, can you repeat? I didn't hear you.
To pamiętam.
I said me neither.
How old are you?
I'm twenty.
I to dwie, dwie laski grają z nami?
O, okej. No.
Kurwa, dwie laski. No to chuj po grze.
<laughs>
Merhaba.
Nie no, dobre będą.
Wyobraź sobie, mamo teraz grał? No kurwa. O! O!
Ale co?
<laughs> Nikt nie wytrzymałby.
Z dwoma dziewczynami w teamie?
No kurde, eksplodowałby.
Może ktoś mi to kupi?
Terki.
Czemu nie mam nóg? Nienaturalne.
Urwało od granatu.
<laughs>
<laughs>
Boże, to nieśmieszne. <laughs> Def, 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 I cover. Nice. No i git. Chyba winek będzie prosty. No, tu się coś da pograć, nie jak w Fifie, kurwa. Takiego wpierdolu nigdy nie dostawałem w Fifie, naprawdę. O kurwa!
Ja pierdolę.
Co jest? Nie wiem, co to za giera jest. Ta rejs nasza jakaś. Ta...
Oh my god, I fell. Please heal. Thank you.
O Jezus. Ale westchnęła.
It's not funny.
<laughs>
Oh fuck!
Oh, oh fuck, Reyna.
Sorry, man.
Sorry.
What's wrong? I got one, man. What's wrong?
What's wrong? Yes.
You stupid.
What the fuck, bro?
Thank you, thank you.
You are dog.
You are dog? How, how?
You dog. You say, uh, oh, oh, oh.
You dog, man. You dog, shut up.
Ale piknął ładnie. Idealnie piknął. Aż dziwne. Chyba pierwsza runda wjebana.
Big.
Został jeden gracz.
O.
Oh.
Został jeden gracz.
Oj. No kurwa, czemu ja nic nie wiem?
Meat, man, where'd you go? Kurwa nie.
Tu nikt nic nie gada. Useful. Oj, niedobrze, w chuj.
Dobrze jest.
Nie, niedobrze.
He was, he was thirty.
Oh, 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 lose.
Dobra, bo się poważnie zaczyna robić. Wyłączam muzę.
Kucam?
Reyna, you need to play. You fucking nine kill, bro.
What? Nine, nine, ten, it's good.
No, no, nineteen is no good.
It was defense, it was defense, man, not attack.
You are not. Men, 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 listen to me.
You are, you are stupid. I got no utility.
Listen to me.
No, I, no, I don't listen to you. You are trash. You are trash.
No, listen, listen.
No, no.
Heal, heal, heal.
Oh.
Why you?
Heal, Sage, please!
Oh, ho, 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 ho. You pay this to get uh, shots, bro? You like to play one v five?
Please stop. Please stop.
Reyna, suck my dick, bro.
You gay?
I, uh, I like uh, men and I like women.
Okay.
I like animals too.
<laughs>
Cow, sheep.
No popierdolony chłop jest.
Został jeden gracz.
Sage, why you bait me, bro? I don't know, bro.
Don't talk, you are dead.
I stop talking!
Okay, okay. Oh, sorry, sorry. Yeah, yeah, sorry.
No problem.
Reyna, sorry, sorry.
He's close.
Nie wierzę, że łeb od razu z digla, instant. To jest popierdolona gra.
Pociąga mnie twe ciało. Kurwa mać! Na sajcie był. My bad. Kątów nie sprawdziłem. I wciąż mi go za mało. Dobrze strzelają naprawdę nasi.
Ej.
I wciąż mi go za mało.
Został jeden wróg.
Co jest to? Nie, ona odjebana jest albo to jest Radiant Smurf.
Ja mówię, mówię.
Die.
To się zra.
Odjebana jest. Jest odjebana i koleżaneczka nie.
Była, była!
K O, what the fuck?
Klasyk gatunku, kurwa! Jezus!
Został jeden gracz.
Strasznie dziwny movement tego celownika.
No, zobacz, jak ona rusza myszką. Kurde, za, nie spada w ogóle jej tu góra, tylko horyzontalnie cały czas porusza tym.
Ale nie. Ale nie ma co.
Ładnie. To nie jest chłop z tej rangi, tak na milion procent.
Tak se gra.
Nie mam siły. Wiemy. Nie ma pomysłu na ten atak.
Gracz. Został jeden wróg.
Jezu! Dobra, wyłączam tą muzę. Trzeba się skupić.
I am going A. I don't know why the fuck you go B every time. Oh my.
Low, low.
Low, low.
czterdzieści H P. Nikt jej nie trafił nawet raz. Zabija czterech, nikt nawet jednym pociskiem jej nie trafił.
Wiem.
I ult and insta go.
Yes.
Res, res me. Res me, res! Don't forget about me. Wracaj, demonik, reśnij.
Shut the fuck up.
Idę, idę.
Demon, zreśnij, reśnij.
Został jeden gracz.
Dobij go!
<laughs> Nie zdążyłem się resnąć. Czemu mnie zostawiliście? Ja się darłem. Kto miał mnie resnąć?
Nie wiem, że ja no.
Punkt meczowy.
Ja pierdolę. Nie wiem, patologia, kurwa. Jeden na czterech chłop wygrywa. Nikt nawet pocisku nie daje w niego. Jak my chcemy wygrać to?
Reyna fucking fall back.
Why?
We Sage will come here and rest. We kill them.
Nie, nie chce mi się już grać.
In front of you, bro.
Let's go A. Let's rush A.
Nie, że na sajcie jest.
Ruszyłem się i nie, nie był head.
Został jeden gracz.
A, się też.
Przeciwnik zabity.
Oj chuj. Teraz tam punkty, bo cheater był.
Dobra, papa, demonik.
Trzymaj się, dzięki.
Dzięki, papa. Idę, panowie roz... i panie, zniszczyła mnie ta gra. Spadam, do zobaczenia dnia... Eee...